Jak co chciałem powiedzieć?
Okej, kamerka już jest odpalona, daj się przed siebie.
Okej. O, widać mnie. <laughs> Ah, dobra, co by tu powiedzieć ciekawego, zachęcającego?
Możesz powiedzieć, jak się czujesz przed skokiem, jak tam widoki, jak wrażenia z tego, z tej wysokości, na której jesteś.
No jak się tak patrzyłem filmiki i tak dalej, no to wydawało się to takie niestraszne. A jak się patrzy na materac malutki, to jest naprawdę mały, że ma się tam skakać, no to jest lekki strach.
Wcale nie jest taki mały. <laughs> Taki się wydaje z góry po prostu. I wiadomo, że na filmikach też się wydaje yy, zupełnie inaczej i łatwiej. Jak się ogląda, jak ktoś to robi, a jak trzeba to zrobić samemu, to też jest zupełnie inne odczucie.
Mhm.
Dlatego też myślę, że teraz yy, nie ma co się za dużo zastanawiać, tylko działać, bo czas tutaj niestety gra na naszą niekorzyść.
Tak. Dobra, jak się już tam zawisnę, to po prostu wyląduję na materacu. Znaczy, będziesz się spuszczał, wyląduję, tak.
Tak.
A, okej. A, dobra, jeszcze raz tylko chcę całe widoki zobaczyć, bo nigdy nie byłem na takiej wysokości.
Pewnie.
Okej, tu jest całe jezioro. Hmm, całkiem duże. Tu jest Malta. Termy. Fajne, fajne. Fajny ten Poznań z góry.
No też chyba nieczęsto się jednak ogląda go z takiej perspektywy.
Okej. Eee, po prostu się przechylam, nie skaczę, tylko przechylam się.
Dokładnie tak. I tak na samym początku jeszcze daj sobie ręce na kamerkę, obie dają przed siebie, tak żeby cię dobrze widziała i nagrywała.
Okay. Tak?
Tak, jeszcze je sobie wyprostuj. Okej.
No tak, żeby mnie było widać, tak?
Tak, tu nawet możesz dać tak jeszcze lekko ręce do góry. I co? Jeszcze jakieś ostatnie słowa przed skokiem?
Eee, nie bój się i działaj.
Tak jest. I tymi słowami działamy. Ok?
Dobrze.
trzy, dwa, jeden, bungee.
O kur... O ch... złoty. Hu, hu, hu. Ale ciśnienie czuć na ryj. O panie. O. Ale ciśnienie czuję bardzo na twarzy. Pozdrawiam wszystkich. No i głowa do klatki. Oh.